Wakacje skończyły się, wolne dni pozostały tylko wspomnieniem. Warto jednak zatrzymać trochę lata i popołudniami pospacerować na łonie przyrody. Wiele osób przychodzi odetchnąć świeżym powietrzem w okolicy Oczka. Tam też mieszkają różnobarwne kaczki. Ci, którzy lubią obserwować przyrodę, wiedzą, że najwięcej dzieje się wiosną i jesienią. Najpierw ptaki zakładają gniazda, później wychowują młode. Przed zimą część odlatuje do ciepłych krajów, ale nie wszystkie. Wiele z nich zostaje, by cieszyć nas swoim widokiem. Kaczka krzyżówka jest najpospolitszą kaczką występującą w Polsce, bo można ją spotkać na większości zbiorników wodnych. Również w Stalowej Woli mieszka duże stado, regularnie odwiedzane przez dzieci i dorosłych. Choć krzyżówki żywią się drobnymi zwierzętami wodnymi i kawałkami roślin, nie pogardzą kawałkiem smacznego chleba czy bułki. Dokarmianie zwierząt w okresie letnim jest błędem. Ptaki przyzwyczajają się do łatwo zdobytego pożywienia i zimą mają duży problem z przetrwaniem. Na szczęście są tacy w naszym mieście, którzy nie zapominają o nich podczas siarczystych mrozów, gdy skuta lodem tafla wody odcina kaczki od pożywienia. Wiosną samce krzyżówek przybierają piękną szatę godową, latem i jesienią stają się podobne do samic. W ciągu dnia nasze kaczuszki pływają po oczku, po południu przenoszą się na sąsiednie rozlewisko. Tam żerują i spędzają noc.